Tak, kochani, robię pierwszy raz w życiu paznokcie i się stresuję.
Pierwszy raz w życiu paznokcie. Jest, takich TikToków też nie lubię. No bo jak ktoś robi coś pierwszy raz w życiu, no to wiadomo, że to no, coś tam się może przytrafić złego. Chyba że po szkoleniu, no... Zobaczymy, dużo, dużo serduszek.
Przygotujmy stanowisko. Wzięłam do tego szafeczkę od studni, mam nadzieję.
Nie, tam nawet usiąść dobrze nie można, bo tu nóg nie wsunie, będzie musiała jakoś tak siedzieć, nie wiem. Bo tu nogi, tu Jezus Maria. Jakaś, mi to zakrawa o jakąś współpracę z Semilakiem. Wszystko z Semilaka. No niby dobrze, że wszystko z jednej firmy, ale wiecie, no. Zakrawa to, widać, że to jest profil jakiś taki grubszy, zweryfikowany, więc tu pamiętajcie, że takie profile, takie osoby to często influencerzy, którzy po prostu dostają pieniądze za reklamowanie czegoś.
Niedawno sama ściągałam żel.
Niedawno ściągałam sama, o Boże, niedobrze.
One wręcz krzyczą o pomoc. I teraz ogarniemy skórki.
Aż pofalowały jej, ojej, jej.
Czas je odtłuścić. Próbuję je lekko przedłużyć. Mam nadzieję, że to się uda. Wybrałam taki naturalny kolor i to już jest 5 w jednym.
Szybko to wszystko leci.
Chwila prawdy. Mamy kciuka. Może nie jest idealnie, ale jeszcze jedna warstwa i będę piłować. I znowu zapiekam.
Czyli kolor, baza, top, tak. O, ale wygryźnięty, krawędź dolna w ogóle szybuje, szybuje do góry, jak po prostu wyskocznia.
To moja dzizia po takim dłuższym czasie, ale taktyka mistrza, także lecę dalej.
No, zobaczymy tę drugą warstwę.
Salon dalej czy?
Bardzo, bardzo, bardzo taki krótki, ale szpic trochę. Oj.
I zakładam jeszcze raz, bo mi nie wyszło.
Takie jajka, a nie paznokcie.
Skończyłam.
Jajka, a nie paznokcie, no ale no co też...
Jak na pierwszy raz.
Co się będę śmiała, jak ona pierwszy raz robiła paznokcie? No nie dziwota, że szablony były tak podłożone, że wszystkie paznokcie jak wyskocznia do góry lecą, że są kluchy, że są każdy innego kształtu, że każdy innej grubości, że pozalowane skórki, że niedomalowane skórki, że po prostu fałdy lateralne są zakryte paznokciem wręcz, czyli są beczułki. No co zrobić, co zrobić, no.